Witaj. Dzisiaj zapraszam Cię do praktyki oddechowej. Praktyki, która pomaga wrócić do poczucia wewnętrznego szczęścia. Nie jako nagrody, tylko jako stanu, do którego masz dostęp zawsze. Za chwilę poprowadzę Cię przez całą praktykę, krok po kroku. Najpierw zaczniemy od krótkiego resetu oddechem. Potem przejdziemy do fazy odpuszczenia, a na koniec do oddechu koherencji. Ale nie musisz niczego liczyć ani kontrolować oddechu na siłę. Po prostu podążaj za moim głosem i zaufaj sobie. Przyjmij więc już wygodną pozycję, tak żeby Twoje ciało czuło się komfortowo. Zwróć uwagę na to, czy kręgosłup jest prosty. Dłonie możesz swobodnie położyć na udach. Na początek możesz wysłać intencję na tę sesję oddechową. Nie żeby coś przez nią wymusić, ale żeby delikatnie nadać jej kierunek. Zauważ kontakt ciała z podłożem. Rozluźnij szczękę, a barkom pozwól delikatnie opaść. Za chwilę zrobisz kilka oddechów, które naturalnie zdejmują napięcie z ciała. To będzie taki krótki reset, zanim przejdziemy w spokojny rytm, który zbuduje w Tobie stan wewnętrznego szczęścia. W tej części zrobimy krótki podwójny wdech nosem i dłuższy wydech ustami. I powtórzymy to kilka razy. Czyli wdech, wdech nosem i długi wydech ustami. Gotowa? Zaczynamy. Wdech. Przyjmujesz lekkość. Wdech. Jeszcze odrobinę. I wydech ustami. Wypuszczasz ciężar.
Wdech, wchodzisz w spokój. Wdech, dopinasz go. I wydech, puszczasz kontrolę. Wdech, czujesz przestrzeń. Wdech, jeszcze więcej. I wydech, robisz miejsce w sobie. Wdech, wdychasz obecność. Wdech, jeszcze chwilę. I wydech, opada pośpiech. Wdech, przyjmujesz powietrze. Wdech, dobierasz jeszcze więcej. I długi wydech, oddajesz napięcie. Wdech, wdychasz siebie. Wdech, jeszcze więcej siebie. I wydech, oddajesz to, co nie jest twoje. I wróć do naturalnego oddychania nosem. Dobrze. A teraz przejdziemy do kolejnego etapu, do fazy oczyszczania. To będzie oddech w rytmie wdech nosem na 4 i wydech ustami na 6. Gotowa? Zaczynamy. Wdech, wdychasz spokój. Wydech, wypuszczasz napięcie z barków i z karku. Wdech, wdychasz miękkość. Wydech, oddajesz pośpiech i przestajesz się ścigać. Wdech, wdychasz obecność.
Wydech. Wypuszczasz ciężar, który nie jest twój. Wdech. Wdychasz ciszę. Wydech. Oczyszczasz głowę z nadmiaru myśli. Wdech. Wdychasz ulgę. Wydech. Oddajesz napięcie z brzucha i robi się luźniej. Wdech. Wdychasz bezpieczeństwo. Wydech. Wypuszczasz czujność. Ona teraz nie jest potrzebna. Wdech. Wdychasz ciepło. Wydech. Oddajesz chłód stresu z klatki piersiowej. Wdech. Wdychasz zaufanie. Wydech. Wypuszczasz kontrolę, choćby o kilka procent. Wdech. Wdychasz lekkość. Wydech. Oczyszczasz ciało z napięć, które zbierały się przez cały dzień. Wdech. Wdychasz siebie. Wydech. Oddajesz wszystko to, co udawało, że jest twoje, a nim nie było. Zostań tu jeszcze na kilka oddechów w podobnym rytmie, w ciszy, bez słów. Dobrze, a teraz, kiedy napięcie już puściło, przejdziemy do koherencji, czyli do oddechu, który uspokaja serce i porządkuje myśli bez wysiłku. Jakbyś wracała do środka, do miejsca, które pozostaje stabilne, nawet jeśli na zewnątrz dużo się dzieje. Możesz wyobrazić sobie, że oddech dotyka Twojego serca. Miękko, równo, bez presji.
W tej części będziemy oddychać równym rytmem na 5. Wdech i wydech będą tej samej długości. I teraz będziemy oddychać tylko przez nos. Pozwól, by sugestie, które usłyszysz, połączyły się płynnie z Twoim oddechem. Niech popłyną w łagodnym, spójnym rytmie. Gotowa? Zaczynamy. Wdech. Przyjmujesz spokój do środka. Wydech. Spokój rozchodzi się w ciele. Wdech. Zapraszasz szczęście do wewnątrz. Wydech. Szczęście rozchodzi się po całym ciele. Wdech. Otwierasz się na jasność. Wydech. Umysł staje się lekki, prosty. Wdech. Pozwalasz sobie na ciche szczęście. Wydech. Ciche szczęście zostaje z Tobą. Wdech. Wpuszczasz ciepło do klatki piersiowej. Wydech. Klatka mięknie, a serce jest spokojne. Wdech. Zapraszasz szczęście do serca. Wydech. Serce robi się jasne, miękkie. Wdech. Jesteś w chwili obecnej. Wydech. W tej chwili jest bezpiecznie. Wdech. Pozwalasz szczęściu być bez powodu. Wydech. Bez powodu jest prawdziwie. Wdech. Napełniasz się swobodą w ciele. Wydech. Ciało rozluźnia się naturalnie.
Wdech, otwierasz się na spokojną radość. Wydech, spokojna radość stabilizuje cię. Wdech, przyjmujesz wdzięczność za tę chwilę. Wydech, wdzięczność osiada jak w domu. Wdech, zapraszasz szczęście w oddechu. Wydech, oddech prowadzi cię do domu. Wdech, wpuszczasz ciszę między myślami. Wydech, cisza robi miejsce na spokój. Wdech, pozwalasz szczęściu być naturalnym stanem. Wydech, ten stan jest dostępny zawsze. Wdech, otwierasz się na miękkość. Wydech, miękkość otula cię od środka. Wdech, przyjmujesz szczęście w codzienności. Wydech, codzienność jest szczęśliwa. Wdech, napełniasz się ugruntowaniem. Wydech, twoje ciało jest luźne i spokojne. Wdech, otwierasz się na zaufanie do siebie. Wydech, zaufanie układa cię w środku. Wdech, pozwalasz szczęściu być przy tobie. Wydech, twoje szczęście jest wystarczające. Wdech, wpuszczasz światło do wnętrza. Wydech, światło rozjaśnia cię w środku. Wdech, zapraszasz lekkość szczęścia w sercu. Wydech, serce promienieje spokojnie i cicho.
Wdech, przyjmujesz szczęście w prostocie. Wydech, prostota jest ulgą. I ostatni wdech, wracasz do domu, do siebie. I wydech, zostajesz w domu, jesteś u siebie. Dobrze. Pozwól już sobie, żeby rytm sam się rozpuścił. Możesz puścić liczenie i pozwolić, żeby oddech wrócił do naturalnego tempa. Zauważ, jak powietrze swobodnie wchodzi i wychodzi. Zauważ, jaki jest Twój oddech teraz. Nie oceniaj, tylko zaobserwuj tę subtelną różnicę. Jak się czujesz teraz? Może Twoje ciało jest bardziej rozluźnione, ufniejsze, a myśli spokojniejsze? Wiedz, że ten stan jest zawsze dostępny, że wewnętrzne szczęście nie jest nagrodą za idealny dzień. Jest miejscem w tobie, do którego możesz wracać, nawet w środku chaosu, nawet w środku zwykłej codzienności. Możesz przypominać sobie o nim i wraz z oddechem wracać do niego. Możesz włączyć tę praktykę do swojej rutyny codziennie lub kilka razy w tygodniu, ażeby mogła wspierać Cię w powrocie do siebie, wyciszaniu układu nerwowego, porządkowaniu myśli i przypominaniu sobie, że stan wewnętrznego szczęścia jest zawsze dostępny. Możesz również korzystać z medytacji wewnętrznego szczęścia, która jest dostępna na moim kanale. Link znajdziesz w opisie.
Weź teraz jeszcze raz spokojny wdech i długi, miękki wydech. Koniecznie podziękuj sobie za tę praktykę, za to, że wybrałaś siebie, za oddech, za powrót do szczęścia w sobie. Ja również serdecznie Ci dziękuję za to, że jesteś. Dziękuję.